Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski PL. Dzisiaj będę mówił o skandalicznym zachowaniu papieża Franciszka Bergoglio wobec tego, co dzieje się na Ukrainie. W tej chwili jest jeden nieustanny skandal w mediach, jest wiele ataków na Franciszka, krytycznych wypowiedzi pod jego adresem i to w coraz większym stopniu ze strony lewicowych dziennikarzy i lewicowych mediów, które go dotąd promowały i broniły. Nim przejdę do tego tematu, oczywiście <laughs> informacja w dalszym ciągu o tej mojej najnowszej książce Grzechy główne polskiego Kościoła. Bardzo ważna książka, moim zdaniem bardzo ważna książka, szczegółowy opis pod programem. I tak, jest też olbrzymia kampania w mediach kościelnych starająca się wybronić Franciszka. Ostatnio to znaczy w ostatnich dniach kwietnia, KAI zamieściło taki bardzo obszerny materiał, który jest zestawieniem wypowiedzi Franciszka i jego otoczenia od początku wojny po dzień dzisiejszy, co ma być dowodem na to, że no, krytyki pod jego adresem są bezpodstawne, że jest to jakiś taki atak w żaden sposób nieuzasadniony. I zacznę od tego, to takie no, najmocniejsze wypowiedzi Bergoglio w kwestii tej wojny. Każda wojna pozostawia świat w gorszej sytuacji niż go zastała. Wojna jest porażką polityki i ludzkości, haniebną kapitulacją, porażką w obliczu sił zła. Taki cytat ze swojej encykliki Fratelli Tutti zamieścił Franciszek wieczorem na Twitterze. To tak podaje Kaj. Zwracam się ze stanowczym apelem, mówi Franciszek, o rzeczywiste zabezpieczenie korytarzy humanitarnych oraz o zagwarantowanie i ułatwienie dostępu pomocy do terenów oblężonych, aby zapewnić niezbędną pomoc naszym braciom i siostrom uciskanym przez bomby i strach. No tutaj już to tak kuriozalnie zabrzmiało, uciskanym przez bomby i strach. Inny cytat, który ma świadczyć o tym, że papież zachowuje się w sposób właściwy. Właśnie modliliśmy się do Matki Bożej. W tym tygodniu miasto, które nosi jej imię, no ciekawe, prawda, że Mariupol to miasto, które nosi imię Matki Bożej, Stało się miastem męczennikiem w rozdzierającej serce wojnie niszczącej Ukrainę. Nie ma żadnych strategicznych powodów, które można by uwzględnić w obliczu barbarzyństwa zabijania dzieci, niewinnych i bezbronnych cywilów. Trzeba jedynie zaprzestać niedopuszczalnej agresji zbrojnej, zanim zmieni miasto w cmentarze. Z bólem w sercu dołączam swój głos do głosu zwykłych ludzi, którzy błagają o zakończenie wojny. Niech w imię Boga zostanie usłyszane wołanie cierpiących i niech zostanie położony kres bombardowaniom i atakom. Niech w sposób stanowczy dąży się do negocjacji, a korytarze humanitarne niech będą skuteczne i bezpieczne. W imię Boże proszę Was, powstrzymajcie tę rzeź. No znaczy, jeszcze jeden cytat. Nie ustaje niestety brutalna agresja przeciwko Ukrainie, bezsensowna masakra, w której codziennie powtarzają się rzeź i okrucieństwa. Nie ma na to żadnego usprawiedliwienia. Apeluję do wszystkich uczestników wspólnoty międzynarodowej, <coughs> aby naprawdę zaangażowali się w zakończenie tej odrażającej wojny. Znaczy te cytaty akurat niewielką są obroną przeciwko zarzutom, bo zarzuty są takie, że Franciszek nie używa nazwy Rosja i nie wskazuje agresora, czy nie wskazuje winnego tej wojny. Ale zauważmy, że powiedzmy, nie wskazuje, w porządku, byle potępiał wojnę, byle określał to, co zachowania, które powinny być prawidłowe, no już pójdźmy na to minimum. Tylko że niestety obok takich wypowiedzi Franciszka, które zacytowałem, są różnego typu inne wypowiedzi, zupełnie z innej bajki. I to jest takie wymieszane. On raz robi krok w tą, raz robi krok w tą, raz robi krok w tą i już nikt nie potrafi odpowiedzieć, jakie jest tak naprawdę jego stanowisko. I teraz co ciekawe, prawda, Kaj zamieścił jako obrona Bergoglio taki oto tekst. Moskwa i Watykan nadal komunikują się w sprawie porozumienia na Ukrainie, a Rosja docenia mediacyjne wysiłki papieża, powiedział agencji RIA Nowosti dyrektor pierwszego europejskiego departamentu MSZ Rosji Aleksiej Paramonow. Świadczy to o tym, że papież Franciszek, tak mówi Paramonow, świadczy to o tym, że papież Franciszek w przeciwieństwie do wielu przywódców państw zachodnich nie wydał od razu pochopnych osądów, powiedział dyplomata i wykazał szczere zainteresowanie zrozumieniem, na ile to możliwe, sytuacji na Ukrainie i wyrobieniem sobie własnego zdania.
Papież ostatnio też wezwał do modlitwy i oto jego takie wezwanie. Panie, nawróć nasze zbuntowane serca do Twojego serca, abyśmy nauczyli się realizować zamysły pokoju. Spraw, aby przeciwnicy podali sobie ręce i zakosztowali wzajemnego przebaczenia. Prawda? To znaczy Ukraińcy mają według Bergoglio prosić Rosjan o przebaczenie. Rozbrój rękę podniesioną przez brata przeciwko bratu, aby tam, gdzie jest nienawiść, zakwitła zgoda. Jest też taka wypowiedź Franciszka. Mówimy, nigdy więcej wojny, ale produkujemy broń i ją sprzedajemy. Sprzedajemy ją tym, którzy walczą, powiedział papież. No to co z tego wynika, że nikt nie ma pomagać Ukrainie, nie dawać jej broni, bo to jest sprzeczne z ideą pokoju? Coś tu jest nie tak. W innym swoim wystąpieniu, odnosząc się do wojny na Ukrainie, papież Franciszek powiedział: wszyscy jesteśmy winni. Znaczy to i my, Polacy, prawda, na przykład. Napisał też do przywódcy Kościoła Prawosławnego w Rosji i między innymi znalazło się tam takie zdanie. Rachunek za wojnę płacą ludzie. To żołnierze rosyjscy. To ludzie, którzy są bombardowani i giną. Znaczy ciekawe zestawienie, prawda? Dla Ukraińców z pewnością szokujące. I teraz jest jakby najważniejsza tutaj z informacji. Po tych atakach na niego z Franciszka z wielu stron, a szczególnie zabolały Bergoglio ataki ze strony dziennikarzy południowoamerykańskich, papież napisał: zawsze w tych informacjach znajdują się pewne grzechy, w jakie popadają dziennikarze. Dezinformacja, oszczerstwo, zniesławienie, koprofilia, tu Kajna dopisał czerpanie przyjemności z kontaktu z odchodami. Powiedziano mi, że niektórym autorom artykułów się za to płaci. Smutne, tak szlachetne powołanie jak przekaz informacji w ten sposób splamione, napisał papież. No i teraz zobaczmy, on użył w odniesieniu do dziennikarzy z całego świata słowa koprofilia.
Czy oni reprezentują koprofilię. A co to jest koprofilia dokładnie? Bo taka informacja z Kaju, czerpanie przyjemności z kontaktu z odchodami, to jest za ogólne. Koprofilia to jest spożywanie kału ludzkiego w celu uzyskania przyjemności seksualnej. No to można sobie wyobrazić coś bardziej obraźliwego, obrzydliwego i teraz głowa Kościoła katolickiego tak obraźliwym słowem określa dziennikarzy, wszystkich dziennikarzy, którzy go krytykują. No to już jest koniec świata. To jest skandal nad skandalem. I teraz zobaczmy, w tym wszystkim chodzi o dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest kwestia stanowiska Kościoła wobec wojny na Ukrainie. To jest poważna rzecz. Kościół ma obowiązek wypowiadać się w kwestiach moralnych i powinien się tutaj wypowiedzieć w postaci dokumentu. I to powinno być jakby oficjalne stanowisko Kościoła. I teraz co mogłoby się znaleźć w takim dokumencie? Bo trzeba pamiętać, różnie to różni papieże reagowali na różne wojny. Czasami powstrzymywali się od opinii, czasami ta opinia była bardzo dyplomatyczna. Dlaczego? Dlatego, że oni brali pod uwagę skutki swoich wypowiedzi. Wiadomo, że na przykład w Holandii, kiedy Kościół holenderski potępił mordowanie Żydów, to hitlerowscy w akcie zemsty za to kazali zabić wszystkich zakonników, zakonnice i kapłanów pochodzenia żydowskiego w Holandii. Znaczy wywieźli ich do obozów koncentracyjnych i większość z nich nie przeżyła, w tym sensie kazali zabić. Więc czasami jest taki powód. No, natomiast oczywiście, kiedy trwa wojna, to Kościół może, czy powinien przypomnieć wymogi wojny sprawiedliwej, jakie stawia się wojnie sprawiedliwej i wojnie obronnej. Z czego będzie wynikało, czy dana wojna jest sprawiedliwa, czy nie, czy jest obronna, czy nie. Po drugie, Określenie tego, czego na wojnie, w trakcie wojny nie wolno armii w żaden sposób robić, nie wolno nikomu robić. Chodzi o niszczenie budynków cywilnych, o niszczenie szpitali, o zabijanie ludności cywilnej, jak tego unikać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I coś takiego się tu w ogóle nie pojawiło w wypowiedziach papieża, to znaczy no mówił, że tu trzeba to, tu tamto, ale nie ma dokumentu na ten temat. To są wypowiedzi albo prywatne, albo na audiencjach środowych. Wypowiedzi na audiencjach środowych to są wypowiedzi, to nie są wypowiedzi Kościoła. Pamiętajmy o tym, że jeden z doktorów Kościoła, Leon Wielki, został doktorem Kościoła na podstawie swoich wypowiedzi w trakcie audiencji środowych, więc to potraktowano te jego wypowiedzi jako prywatne jego wypowiedzi. Kościół tak potraktował, a nie jako stanowisko Kościoła. Stanowisko Kościoła jest wyrażane w dokumentach, jeżeli jest ważna sprawa, to musi tak być. Natomiast druga kwestia, kwestia samej Ukrainy i do tej kwestii przejdę w kolejnym programie. Pamiętajmy, że na Ukrainie są cztery kościoły, dwa ukraińskie, jeden dwa prawosławne, jeden grekokatolicki, jeden katolicki. I jakie to będzie miało skutki dla funkcjonowania tych kościołów po wojnie? To znaczy stanowisko wyrażane przez papieża Franciszka. Ja bym <coughs> z góry odniósł takie wrażenie, jakby papież <coughs> zmierzał do tego, żeby po wojnie jak najwięcej Ukraińców trafiło do ukraińskiego kościoła prawosławnego. To tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.